Witam w kolejnym odcinku z Kronik Avatara. W ostatniej ankiecie w głosowaniu brało udział ponad 1000 widzów. Niesamowite! Bardzo mnie cieszy, że chcecie mi pomagać w taki sposób. Wracając do tematu. Większość głosów oddano na porządek Białego Lotosu, tajemniczą organizację wspierającą Awatara i tego, co sobą reprezentuje. Więc kim są i jaka jest ich historia? Zaraz się tego dowiecie. Starożytna, niegdyś sekretna oraz szukająca filozoficznych znaczeń świata, czy też broniąca piękna i prawdy organizacja, zrzeszająca osoby należące do wszystkich czterech narodów, wykraczała poza wszelkie podziały polityczne i skupiała się głównie na jednej rzeczy – utrzymaniu porządku na świecie, pomagając na wszelki sposób Awatarowi. Jej początków niestety nie poznajemy, lecz wiemy, iż istnieli już za czasów Awatara Kuruka. Nie udało im się w czas zidentyfikować następcy Kuruka, poprzez co następny awatar, czyli Kyoshi, wiodła ekstremalnie ciężkie wczesne lata swojego życia. Następnie niemal przez cały okres życia Kyoshi, aż do wybudzenia Aanga z stuletniego snu, pozostawali w pełnym ukryciu, licząc na powrót awatara, by w odpowiednim czasie go wesprzeć. I tak oto tenże zakon miał zaszczyt gościć takich członków jak Iroh, który zarazem był ich przywódcą, zwanym Wielkim Lotosem, króla Omashu Bumiego, mistrza wody Paku, mistrza miecza Piandao, mistrza magii ognia Jinjonga oraz Funga. Każdy z nich zapewne dostanie swój własny odcinek z kronik, ponieważ nie był to przypadkowy zlepek magów, lecz dobrze znanych osobistości posiadających moc odbicia całego miasta niemal w pojedynkę. No dobrze, ale jak się między sobą komunikowali i potwierdzali swoją przynależność do zakonu? Odpowiedź brzmi Pai Sho, popularnej grze planszowej w świecie Awatara, skupiającej się na opanowaniu strategii i pokonaniu przeciwnika. Taka rozbudowana wersja szachów. Członkowie Białego Lotosu byli w stanie poprowadzić tak rozgrywkę, by z pionków ułożył się odpowiedni kształt przypominający właśnie ten piękny kwiat. Co zatem po stuletniej wojnie? Zakon przestał się ukrywać i otwarcie teraz wspierał działania Awatara, przyjmując masę nowych członków. Za życia Aanga pomagali mu przywrócić porządek na świecie, a po jego śmierci wiedli pieczę nad Korrą, by ta opanowała wszelkie cztery żywioły bez jakichkolwiek zagrożeń. Niestety wszystko nie może malować się w pięknych barwach, dlatego też powstał radykalny odłam Białego Lotosu o nazwie Czerwony Lotos. O nim, jak i jego założycielu, Xia Bao, także opowiem w innym odcinku. W każdym razie, po pewnym incydencie z nieudanym porwaniem zdecydowano wzmocnić ochronę aktualnej Awatar, przez co miała aż do podróży do miasta Republiki stałą ochronę przyboczną złożoną z członków organizacji.
Kolejną ciekawostką są też tajne więzienia o zaostrzonym rygorze dla szczególnie niebezpiecznych jednostek, najniebezpieczniejszych członków Czerwonego Lotosu. To uświadamia nam, iż Biały Lotos posiadał ogromne wpływy w każdym narodzie oraz wsparcie z każdej strony świata. Do największych osiągnięć porządku Białego Lotosu należy odbicie Ba Sing Se, obronienie Korry przed próbą pierwszego porwania, czy też ochrona Wyspy Świątyni Powietrza przed równościowcami w mieście Republiki. Na koniec opiszemy ich ubiór. W czasach Awatara Aanga członkowie nosili stroje koloru indigo z białymi detalami oraz pattern kwiatu lotosu przy ramionach. Dodatkowo wyróżniała ich flaga z białym lotosem. W czasach Korry ich ubiór uległ lekkiej zmianie i zależał teraz także od pełnionej rangi. Ci stojący w wyższych stanowiskach posiadali więcej emblematów na uniformach, a także nie nosili ochrony na głowie. Myślę, że wyczerpaliśmy temat. To oznacza tylko jedno. Zapraszam na ciekawostki. Porządek Białego Lotosu dzieli nazwę z Białym Lotosem, który, uwaga, istniał naprawdę. Działał w Chinach jako polityczny oraz religijny ruch za czasów inwazji mongolskich. W hinduizmie kwiat lotosu symbolizuje piękno i brak przywiązania. Te same wartości, jakie reprezentuje zakon. Skrót w języku angielskim tworzy słowo owl, który oznacza sowę, zwierzę symbolizujące mądrość w kulturze zachodu. Wszyscy znani członkowie Białego Lotosu za czasów Wielkiej Wojny byli mistrzami w swoim fachtunku. Czyniło to zakon bardzo elitarnym. No i to by było na tyle. Mam nadzieję, że przypomniało to wam lub dowiedzieliście się czegoś nowego o porządku Białego Lotosu. Jak zwykle zapraszam do ankiety na zakładce społeczności, która pojawi się wkrótce po opublikowaniu tego odcinka. Zachęcam, jak każdy youtuber, do subskrypcji oraz lajka. I ja się z wami żegnam. Do usłyszenia w kolejnym odcinku z Kronik. Cześć!